Dzisiaj sobie przeanalizujemy artykuł ze Strażnicy, który w tym tygodniu jest omawiany, jak znaleźć odpowiedniego kandydata na współmałżonka. I powiem wam, że mądrości ze Strażnicy są coraz lepsze i to, co oni tutaj piszą, na początku może się wydawać nawet takie dobre, no bo tak, no tutaj takie rady są piękne i w ogóle. Natomiast jak się temu przyjrzymy, no to oczywiście wychodzi cała indolencja i głupota Strażnicy. Między innymi mamy tutaj takie słowa, że trzeba się modlić o to, żeby zostać dostrzeżonym, żeby znaleźć sobie tego odpowiedniego współmałżonka. Jest to oczywista psychomanipulacja, bo niektóre osoby bardzo poświęcają się tej organizacji, mają tak zwane przywileje i tak dalej, i tak dalej. Modlą się, a mimo tego dalej są samotne, co może wskazywać na to, że Bóg dalej wymaga większego zaangażowania, większego poświęcenia, no bo nie znajdują nikogo odpowiedniego, więc zapewne Bóg im nie błogosławi. Jest też zniechęcanie do szukania, no bo tak naprawdę musisz być gotowy na małżeństwo pod względem finansowym, duchowym i emocjonalnym, tylko że czasami są takie sytuacje, że dwoje ludzi kiedy się poznaje i później wchodzą w jakiś związek, niekoniecznie od razu małżeństwo, ale żyją razem, to oboje wspólnie budują się pod takimi względami. Często niektórzy też zwlekają z tym. Oczywiście to nie znaczy, że te sprawy nie są ważne, ale też nie zawsze tak jest, że to będą sprawy, które od razu będą na takim poziomie, jaki my byśmy chcieli. No i oczywiście jest powiedziane, że przecież stan wolny no to nie jest taki zły i małżeństwo nie jest potrzebne do szczęścia. Mamy od razu takie sugestie, że niekoniecznie trzeba szukać drugiej osoby, bo wiadomo, że jak ktoś jest wolny, to więcej może dawać darmowej pracy organizacji. No i piąty komentarz to jest oczywiście dalej, że jak jesteś w stanie wolnym, no to możesz dużo dawać innym, tak? Czyli tutaj wszyscy uśmiechnięci w służbie, tu siostra, brat, na jakichś wizytach pasterskich, tu na budowach, są też i pracują za darmo. No to oczywiście jest to wspaniałe życie. No i szósty znowu, nie pozwól, żeby szukanie współmałżonka cię pochłonęło całkowicie, no bo będziesz zły, musisz uważać. Uważaj, bo jak cię to pochłonie, to odejdziesz od Boga. Znaczy od organizacji, prawda? No bo to jest to samo dla świadków Jehowy. Ale następne myśli są po prostu komiczne.
Czy powinieneś od razu pokazać tej osobie, że jesteś nią zainteresowany? No nie, najpierw zrobisz mądrze, jeśli najpierw przez pewien czas będziesz się przyglądał tej osobie. <laughs> I tam jest później opowiedziane, że masz dyskretnie obserwować tą osobę albo się pytać innych o tą osobę, czyli <laughs> chodzisz po zborze i się wypytujesz i wcale to nie dotrze do tej osoby, którą dyskretnie obserwujesz, czyli szpiegujesz tak naprawdę, bo chcesz ją poznać. No oczywiście nieraz tak jest, że jakiś krótki czas kogoś tam, jak to się mówi, ma na oku, ale lepsze jest właśnie podejście i powiedzenie, o co chodzi, żeby były otwarte karty, a nie, że będzie ktoś chodził po starszych, wypytywał po zborze i się przyglądał, obserwował dyskretnie. Jeszcze tam napisali, że nie uraź kogoś, szanuj jej uczucia, <laughs> prywatność i przestrzeń osobistą. No przecież jak ktoś już tak dyskretnie w mniemaniu tej strażnicy obserwuje kogoś i wypytuje innych o różne rzeczy, to <laughs> już narusza prywatność i przestrzeń osobistą w pewnym stopniu, <laughs> ale oni ci powiedzą, że masz szanować te rzeczy. Po prostu nie wiem, kto to pisze, znaczy dział redakcyjny to pisze, ale nie wiem, tam ludzie są jacyś, którzy życia chyba nie znają. To są rady do znalezienia odpowiedniego partnera małżeńskiego, że masz dyskretnie obserwować, bo na pewno przez to dużo się dowiesz o takiej osobie, jak tutaj na tej ilustracji jest pokazane, jak będziesz na sali widział, że ktoś tam sobie rozmawia z innym, albo będzie ktoś miał jakiś punkt na sali, no to to już na pewno dużo powie o kimś. No przecież to jest żałosne i śmieszne, to nic nie mówi tak naprawdę o danej osobie, bo na sali każdy praktycznie świadek Jehowy zakłada maskę i nie jest sobą. Ale odpowiedni kandydat, jak jest dalej powiedziane, no to musi być oczywiście taki kandydat czy kandydatka, która poświęca się Jehowie. Oczywiście nie ma innych wartościowych osób na świecie niż tylko takie, które się poświęcają Jehowie. Wiele osób się poświęca Jehowie, a później w domu się okazuje, że nie są dla siebie stworzeni, że właśnie organizacja jest ważniejsza niż człowiek, z którym zawarł ktoś związek małżeński. Szczególnie jest to widoczne, jak ktoś zaczyna zmieniać poglądy i na przykład niekoniecznie już jednej osobie się w organizacji wszystko podoba, może zaczyna zadawać pytania, to niektórzy nawet potrafią z takimi osobami się rozstać, co pokazuje, jak kruche to jest, jeśli chodzi o Świadków Jehowy, takie podejście, opieranie wszystko na religii, bo tak naprawdę to jest oparcie wszystkiego na religii, że ty będziesz cały czas silny duchowo, cały czas będziesz dążył do tych celów, to jak będziesz kochał organizację bardziej niż żonę czy męża i bardziej niż siebie, no to to jesteś wtedy przygotowanym do małżeństwa i odpowiednim kandydatem. To następne oczywiście brednia.
No ale później musisz porozmawiać publicznie, wyrazić swoje intencje, jak już jednak podjąłeś decyzję. Czyli najpierw kogoś szpiegujesz, a później jednak musisz konkretnie z kimś porozmawiać. No, ciekawe. Oczywiście te tak zwane rady to są śmieszne, bo to, że ktoś jest na zebraniu, czy ktoś jest starszym, ktoś jest pionierem i tak dalej, i tak dalej, to tak naprawdę nic nie mówi o takiej osobie. Później wiele osób, tych tak zwanych na przywilejach, zachowują się w domach bardzo wobec siebie źle. Tak naprawdę wiele osób, które są w związkach, a nie są świadkami Jehowy, o wiele są bardziej szczęśliwe. Tego też strażnica nie powie, no bo przecież jak ty zastosujesz te rady ze strażnicy, które są tak święte i takie wspaniałe, no to będziesz szczęśliwy czy szczęśliwa. Jeśli akurat jesteś świadkiem Jehowy i to słuchasz, to przemyśl i pomyśl logicznie, że te rady nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. A poznawanie siebie, nawet jak na tych cukierkowatych ilustracjach jest pokazane, że tutaj gdzieś jest jakaś super impreza, oczywiście wszystko jest piękne, najwspanialsze i w ogóle jak z jakiejś telenoweli czy z filmu wyjęty obrazek, to jest mało realne, to po pierwsze. A po drugie, nie poznasz się z nikim tak naprawdę, jak będziesz się spotykał ciągle z kimś w takim dużym gronie. Nie ma na to szans i zawsze ktoś będzie w pewnym stopniu trochę jednak udawał albo będzie może nawet nieświadomie zachowywał się inaczej niż by to robił, gdyby był sam z kimś. Po prostu będzie miał tą świadomość, że inni ludzie obserwują taką osobę, a jeśli to są świadkowie Jehowy, to tym bardziej, no bo jacyś starsi pewnie są, jacyś inni, tak zwani o wysokim poziomie duchowym, więc żeby się nie narazić na plotki w zborze, no to ktoś jednak będzie tam hamował się często albo w jakiś sposób kontrolował to swoje zachowanie. Takie poznawanie się ciągle z kimś i ciągle z kimś to też nie da odpowiedzi żadnej na to pytanie, kim tak naprawdę taka osoba jest. Nie ma na to szans. Ale przecież rady ze strażnicy są najlepsze, czego dowodzi duża liczba rozwodów w organizacji. Także jak jesteś młodym chrześcijaninem, to pamiętaj, musisz szpiegować drugą osobę najpierw. Jak przeszpiegujesz odpowiednio, to dopiero możesz zaproponować ewentualnie znajomość. Tak, no i musisz oczywiście zwracać uwagę na stan duchowy. Jak już kogoś przeszpiegujesz, wypytasz się innych w zborze, o czym ktoś rozmawia na przykład, jakie ma cele i tak dalej, no to możesz zaproponować tą bliższą znajomość, a później możesz wyrazić jasno swoje intencje i zacząć się poznawać.
Tak to wygląda w tej organizacji, która kontroluje każde zachowanie i nawet w tym względzie oni ci dadzą rady oderwane od rzeczywistości, ale ty musisz się ich trzymać. Natomiast nikt nie weźmie odpowiedzialności, jeśli nawet byś zrobił czy zrobiła, to wszystko, co jest napisane, jak coś nie wypali, to żaden człowiek z góry strażnicy i z góry organizacji nie odpowie za to, tylko ty będziesz musiał ponosić konsekwencje swoich wyborów i się z czymś męczyć. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Dzięki też za wsparcie. Lajkujcie ten materiał, udostępniajcie. Jeśli uważacie, że kanał zasługuje na wsparcie, to można to robić przez Patronite, poprzez YouTube, przyciski wesprzyj lub podziękuj, czy przez portal Suppi. Za każde wsparcie bardzo dziękuję i dziękuję patronom Matthew, Max Weber i innym, którzy chcieli zostać anonimowi. Dziękuję za oglądanie tych filmów. Do zobaczenia.